Cześć, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj e, rozpoczyna się szkolenie, o którym wspominałam ostatnio i e, nie wiem, jak wiele uda mi się nagrać, czy cokolwiek uda mi się nagrać, ale jeśli to widzicie, to znaczy, że coś mi się udało. Bardzo fajna kwiecista ściana na stołówce.
Zrobię Wam mały room tour naszego pokoju. Moje łóżeczko. Mamy telewizor, w którym są tylko dwa kanały. Nie pytajcie jakie. Koleżanki łóżeczko. Łazienka. Dużą szafę. Ktoś by nawet powiedział, że to taka ala garderoba.
Nie wiedziałam, że w Płocku jest taki mural, a jest naprawdę bardzo ładny.
Ja byłam z koleżanką na spacerze, byłyśmy sobie nad Wisłą. Po, pooglądałyśmy sobie troszkę, jak to tam wszystko wygląda. Popatrzyłyśmy się na fale, na kaczki, wiecie jak to jest. Pogadałyśmy, pośmiałyśmy się, było fajnie. Teraz koleżanka poszła jeszcze na chwilę do sklepu, a ja przyszłam mm, poczytać sobie chwilę, a później mamy takie ogólnointegracyjne spotkanie, także no, taki plan na dziś.
Może się schłodzi. Cześć, ja jestem chwilowo w domu. Przyszłam Wam tu pokazać sukienkę, bo mam co do niej troszkę wątpliwości. Nie wiem, czy jest to dla mnie dobra długość. Powiem Wam szczerze, że no, jest ona taka wygodna.
I właśnie nie wiem, czy ta długość jest ok do mojego wzrostu. Wiecie, ja jestem jednak trochę niska. Ale myślę, że w ostateczności nie wygląda to źle. Także chyba jest ok, co? Wczoraj wieczorem byliśmy no, na takim spotkaniu integracyjnym. Dzisiaj rano było szybkie ogarnianie się, żeby jakoś tam człowiek wyglądał, wiecie, na te szkolenie. I tak się złożyło, że po szkoleniu w sumie porozmawiałam chwilę jeszcze z koleżankami z pracy i wróciłam dzisiaj do domu, bo mam blisko, także ja sobie na szybciutko rano podjadę i to żaden problem dla mnie. Jak widzieliście, Filip bawił się z psem trochę, trochę poszalał i wiecie co? Powiem Wam tak, ja lubię szkolenia zazwyczaj. Te też jest bardzo w porządku, otwiera trochę myślenie, bo ogólnie rozmawiamy sobie o wprowadzeniu nowych standardów do W T Z-ów, czyli do miejsca, w którym pracuję. I po prostu to jest, no wiadomo, to będzie trwało, to jest proces, tego się nie zrobi od tak, że dzisiaj się o tym uczymy, jutro już to jest wprowadzone, no nie, to tak nie działa. Natomiast ja lubię, jak szkolenia prowadzą osoby, które faktycznie mają taki kontakt z osobami niepełnosprawnymi, które faktycznie mają jakąś taką doświadczenie życiowe, które pozwala im właśnie opowiadać o tym, jak oni sobie radzą w pewnych sytuacjach. Myślę, że to jest właśnie takie bardzo otwierające oczy, spojrzenie, myślenie. Także no ja powiem szczerze, że jestem na chwilę obecną dość zadowolona z tego szkolenia. Jutro też czeka nas pracowity dzień, ponieważ jutro będziemy mm, uczyli się, jak robić nową dokumentację, której do tej pory nie było albo była w zupełnie innej formie niż ma być teraz. Także też będzie pracowity dzień. No, to co? Może uda mi się do Was odezwać jeszcze jutro. Od pani prowadzącej na zakończenie dostaliśmy śląskie cukierki, szkloki. Smaczny był. Hej, witam się z Wami. Właśnie wróciłam do domu po szkoleniu. Zaraz jedziemy na działkę. Zawożę tam męża, który ma zamiar skosić trawę, a jutro wybierzemy się do niego już tam i może nawet zostaniemy na noc. Także takie plany na te popołudnie. Po drodze wstąpiliśmy do Maka i zjadłam lody.
Odzywam się do Was wieczorem. Jest już po dwudziestej pierwszej. Odłożyłam Filipa spać. Wróciliśmy do domu <laughs> najpierw. Później musieliśmy szorować nogi i on, i ja, ponieważ Filip biegał po tej skoszonej trawie <laughs> na boso, więc musieliśmy dzisiaj mocno, mocno szorować nogi, zanim się domyły. Tam poprzedniego dnia nie nagrałam praktycznie nic, tylko chwilę jak byłam tam na sali wykładowej e, i chwilę po tym, jak byliśmy jeszcze ponownie tam, wiecie, na takim integracyjnym spotkaniu e, wieczornym. Także wiecie, no jak ktoś ciągle właściwie, nawet jak już skończyliśmy te szkolenie, to później ciągle troszkę rozważaliśmy o tym, bo dużo przemyśleń w każdym z nas się budziło i chcieliśmy sobie je porównać, porozmawiać, także wiecie, nie było nawet tak jakby czasu. I tak sobie jadąc, przypomniało mi się, że chciałam Wam opowiedzieć o pewnej historii, która mi się wydarzyła chyba w zeszłym tygodniu. Wracaliśmy też z działki, tylko że wszyscy, razem z mężem i, i z Filipem. I dojeżdża, wracając musimy pokonać rondo. Więc ja sobie dojeżdżam do tego ronda i widzę, że facet jedzie samochodem, ale włącza kierunek do skrętu. Więc ja uznałam, że ten facet będzie skręcał na pierwszym zjeździe, czyli po prostu do mnie nie dojedzie, bo już zdąży skręcić. Więc zaczęłam jechać. E, tylko że ten facet nie skręcił i zaczął jechać, więc ja po hamulcach, on po hamulcach, on mnie jeszcze dodatkowo strąbił. I wiecie co? Ja mam świadomość, że gdyby policja, gdyby doszło do jakiegoś tam kolizji, zdarzenia, wypadku, jak zwał, tak zwał, nie wiem, nie znam się na tym nazewnictwie do końca, to ja mam świadomość, że prawdopodobnie to byłoby z mojej winy, <laughs> dlatego że, no wiecie, trzeba zachować wzmożoną ostrożność właśnie przy jakiejś tam rondzie, tak? Jest też zasada ograniczonego zaufania wobec innych. Natomiast nie to mnie wzburzyło, no bo ja rozumiem, pogodziłabym się z tym, jeżeli by doszło do tego zdarzenia i byłoby ono nawet uznane, że jest z mojej winy, to ja do tego bym się, wiecie, to by mnie nie oburzyło. No bo okej, faktycznie mogłam być bardziej y, uważna i bardziej, że tak powiem, mieć te ograniczone zaufanie wobec tego drugiego kierowcy, nie? Ale to, co mnie wzburzyło, to to, że on nie dość, że mnie strąbił, to jeszcze jego współpasażer zrobił taką minę, że mm, to musiała być kobieta, no nie? Że wiadomo, że gdyby to jechał facet, to takie coś by się nie wydarzyło. I to mnie strasznie zbulwersowało. Zwłaszcza, że mój mąż wtedy powiedział, wiesz co, nie dziwię ci, że jesteś wkurzona, bo faktycznie on już z tym kierunkiem wjechał na to rondo, czyli jeżeli ja wjeżdżam na rondo z kierunkiem, to ja uznaję, że jadę, że zjeżdżam pierwszym, najbliższym zjazdem. To jest dla mnie oczywiste. I to mnie wkurzyło, że on nie uważał, że zrobił coś złego, nie? Jeszcze na mnie tam na pewno psioczył i w ogóle i do końca drogi gadali, jaka to głupia kobieta jechała i że prawie w nas wjechała na rondzie, nie? Mimo że my byliśmy na rondzie i mieliśmy pierwszeństwo. Ale no właśnie, chodzi mi o to, że, że mnie to wzburzyło, bo widziałam to, widziałam to, że o Jezu, to musiała być kobieta, nie? Wiecie, jest taki stereotyp, że kobiety jeżdżą słabiej, gorzej. I ja nie mówię, że ja jeżdżę idealnie. Ja przyjmuję do siebie, że nie jeżdżę idealnie i że mam pewne mankamenty w swojej jeździe, tak? Natomiast wkurza mnie to, jeżeli generalizujemy to na wszystkich, bo wiecie, zastanawiam się w inną stronę, czy na przykład jeżeli byłby za kierownicą mój mąż i doszłoby do czegoś takiego, to ten facet, zarówno tamten trąbiący, kierujący i w ogóle, jak i ten jego współpasażer też zrobiłby taki y, głupi y, wyraz twarzy, gest, wiecie o co chodzi, nie? No dobra, ale ja się tu wzburzyłam. <laughs> A przyszłam właściwie po to, żeby się y, już z Wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się podobał. Zostawcie dla mnie łapkę w górę, jeśli tak było, i zasubskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. To co? Do następnego! Pa!